Witam, to jest już 10. odcinek na kanale, tak, już 10 ich było. Z tego powodu zagramy sobie w minigierkę. No niestety prosiłem, żebyście podali jakąś grę lub serwer, ale nie było, także ja wybrałem. Jesteśmy na Hypixelu, zagramy sobie Bedwarsy, także tak. Oczywiście będzie survival, może nawet jeszcze dzisiaj. Żeby nie było, że przez te Bedwarsy nie będzie survivala. Także dobra. Ja jestem zapoznany oczywiście z Bedwarsami. Akurat na tej mapie mnie nie było, ale wiem, na czym polega gra. Zobaczymy, czy nam dobierze graczy. No dobra, to ja zrobię cięcie. Kiedy już się zacznie gra, to wtedy wam pokażę. Także tak. Musiałem wybrać inną mapę, ponieważ było trudno z graczami na niej, na tamtej poprzedniej. Ale już gra się zaczęła. Także spoks. Tutaj zbieramy oczywiście żelazo i złoto, żeby obudować nasze łóżeczko. To oraz jeszcze może trochę wełny. Tutaj. Także dobra, nasz kolega tutaj chyba się do diaksów buduje. I spadł właśnie, bo widziałem. Także chyba dobrze sobie nie poradzi w życiu. Dobra, to ja się może też już zacznę budować. Dobra. Tam kolejny spadł. Mamy diaksy.
Ha. I co chciałeś, typie, nie? Ała, ała. Co? Nie wiem, jak to jest, ale mi się wydaje, że trochę zbyt daleko chyba walił. Jest szansa, że to może być cheater, ale jeszcze nie wiem. No to było trochę podejrzane jak dla mnie. Teraz gdzie on jest? Bo go nigdzie nie ma. A nie wiem. A dlatego pojęcia nie mam. W ogóle co ten typ przez emeraldy? Przez emeraldy ten typ. No co za po prostu ludzie, no. O, nie, biali stracili łóżko. Fajowo. Dobra, nie, ja potrzebuję wełny. Dobra, szary tam idzie. To ja go może zabiję, co wy na to? Bez! Aqua głupi. Z Aqua będzie problem. Spory problem. Może trochę lepiej obuduję łóżko. Ja się boję tego Aqua. Dobra. Idzie Aqua do mnie, idzie. Co tam wyprawia? No według mnie no to trochę chyba daleko bije, nie? No to już jest po prostu... Super! Po prostu brawo. Ach.
A więc dobrze. Chyba pójdę do lobby. Nie wiem. Ja wiedziałem, że według mnie z tym Aqua będzie problem. Dobra, zobaczę, jak tam jest z czasem. 6 minut. No dobra. Dobra. To co, znowu solo? Dobra, dajemy znowu solo. Jak Bedwarsy, to Bedwarsy. Się zaraz zacznie gra. Dobra. Tutaj ja będę trochę częściej robić przerwy, ponieważ mało czasu nam trochę zostało. Także dobra. Poczekam tutaj, aż złoto się zbierze. Dobra. Teraz obudować łóżko. Tam się ktoś do góry buduje. Pewnie do sąsiada. A, kiepsko położyłem, ale dobra. Zobaczymy, czy tam dojdę. Dojdę, dojdę. Dobra. Typie, typie! Chodź tu. Dobra. Zdech. No co za typ po prostu. Już chciał mnie atakować. Steveson. Dobra. Ulepszę. Mieczor. Kupię lepszy mieczor. Coś do niszczenia. On mi zniszczył. To. No Steveson!
Co? Zabił mnie! Chyba coś mi kiepsko idzie teraz, Bedwarsy. Chyba pójdę do lobby. Ani razu nie wygrałem. Zwykły Steveson mnie zabił. Także zobaczymy, jak tam. Dobra, 9 minut. To już będę kończyć. Możliwe, że jeszcze dzisiaj wstawię survival. Także pa.